Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad 20 lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski. Dzień dobry, przed nami 21 września. Imieniny obchodzą Mateusz, Mira oraz Aleksander. Przysłowie na Mateusza słońce grzeje, po Mateuszu wiatr ciepło wywieje. Jest 265 dzień roku, do końca pozostało 101 dni. Słońce wzejdzie o godzinie 6:40, a zajdzie o 18:55. Dzień trwa 12 godzin i 17 minut. Jest krótszy od najdłuższego o 4 godziny i 20 minut i jest dłuższy od najkrótszego o 4 godziny i 34 minuty. Dzisiaj jest święto świętego Mateusza, apostoła i ewangelisty. Mamy również Dzień Krajowej Administracji Skarbowej, Międzynarodowy Dzień Pokoju, Światowy Dzień Choroby Alzheimera, Dzień Kapsla oraz Światowy Dzień Orderu Uśmiechu. Na pomysł nadawania tego orderu wpadła w 1968 roku redakcja Kuriera Polskiego, a od 1979 roku order ma już rangę międzynarodową. Z uśmiechem przez życie to jest motto każdej osoby dorosłej, która została nagrodzona Orderem Uśmiechu przez dzieci. 21 września 1319 roku występuje nazwa Brzeźce. Nieistniejący las w okolicy wsi Łubnica, Trzcinica i Kamieniec na północny wschód od Wielichowa. W 1411 roku Jakub z Dębska o nieokreślonej przynależności stanowej jest w sporze z Boduszem ze Strzępina o konie.
W 1475 roku Jakub Dąbrowski otrzymuje od braci Wincentego, Marcina i Jakuba Reńsko i zapisuje na nim swej żonie Barbarze po 100 grzywien posagu i wiana. 21 września 1738 roku na urząd cechmistrza cechu krawieckiego w Wielichowie został wybrany Kazimierz Młynkowski. W 1753 roku w kościele pod wezwaniem świętego Walentego w Wielichowie została pochowana Rozalia Matecka. Zmarła została pochowana przed ołtarzem świętego Walentego. 21 września 1760 roku na jarmarku zorganizowanym w Wielichowie za 125 kg pszenicy, była to ćwiertnia wielkopolska, dwór otrzymał 21 zł. Na organizowanym 2 dni później jarmarku w Wolsztynie za tę samą miarę pszenicy otrzymał 24 zł. 3 złote więcej. Nie wiadomo, jakie były koszty transportu. Ale i tak okazuje się, że na jarmarku w Wielichowie wcale nie można było tak dużo zarobić. 21 września 1924 roku w niedzielę została otwarta w Kościanie wystawa przemysłowo-rolnicza. Wystawę przygotowały organizacje przemysłowe, rzemieślnicze oraz rolnicze. Wśród 150 wystawców nie mogło zabraknąć przedstawicieli Wielichowa. Zawsze w tego typu przedsięwzięciach bierze udział księżna Teresa Lubomirska, której stajnia ogierów cieszy się zasłużoną sławą. 21 września 1946 roku przy parafii pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny w Wielichowie istniały 132 róże Bractwa Różańcowego. Ksiądz proboszcz, który patronował bractwu, uczestniczył w zebraniach, które były organizowane raz w miesiącu, wygłaszał nauki stanowe dla członków bractwa, organizował wspólne komunie święte, spotkania, imprezy, tak aby integrować Bractwo Różańcowe i jego członków. Informacją z parafii wielichowskiej kończę kartkę z kalendarza z 21 września. Dziękuję Państwu za wysłuchanie i obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na nasze media społecznościowe. Czekam na Państwa 22 września. Dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia i do zobaczenia.